Siema, jeszcze przed obejrzeniem tego filmu prosiłbym Cię o zostawienie subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, zostawienie łapki w górę i napisanie jakiegoś pozytywnego komentarza pod tym oto filmem. Eee, e, was co, zapraszam już do oglądania. Okej, a więc teraz już tak bardziej na poważnie. Eee, jestem Ziomson trzynaście i to jest kolejny film, a właściwie kolejny poradnik, który też jest filmem w sumie. Więc no, yy, jest to poradnik, jak się nauczyć szybko speed builda. Ja nie umiem jakiegoś profesjonalnego, ale wszystko co, co ja umiem, postaram się was nauczyć. E, więc tak, jest to speed build, to jest to speed building, e, tłumacząc, to jest takie szybkie budowanie. E, jest to technika polegająca na, nie wiem, dobudowaniu się na, na Bedwarsach na przykład na środek lub emeraldy bardzo szybko. E, lub na Skywarsach. I na przykład powiedzmy taki chłop myśli sobie, kurde, gram na nubkach, no to mogę tam dłużej pofarmić i nikt mi nie rozwali łóżka. I wy tutaj myślicie sobie, dobra, obejrzałem super film poradnik Ziomsona trzynaście, zostawiłem suba i łapkę w górę, teraz jestem najlepszym speedbuilderem pod słońcem i mogę się nauczyć yy, i mogę się do niego dobudować. I budujecie się pyk, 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 może tam kilka razy spadacie i no. I chłop nie ma łóżka i jest wygrana. Także zapraszam was już w sumie, jak to się robi. Ok, a więc po wejściu na serwer i wpi- najpierw wpisaniu I P, to jest w, ser- w, w, w opisie filmu, kurde, nie umiem mówić, e, jest w opisie filmu. Wpisujecie, jesteście na serwerze, klik, bierzecie ten kompas do, do rączki i klikacie coś takiego jak Fast Builder. Jest to tryb, gdzie można się nauczyć szybko speed buildować. Dołączamy byle gdzie. Tu widzimy, jak już chłop się buduje. E, ja sobie zmienię. O nie, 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 nie. To, to później będzie. Ja sobie zmienię trochę na wełnę. Przepraszam, szybko tak teraz. Albo... Nie, to dla premki. Dobra, y... weźmy sobie taką. Ale dobra, nie mogę, super. Kozacko. Dobra, y... a więc do rzeczy. Na tym serwerze można się szybko nauczyć speed buildinga, czyli czegoś takiego. Okej, no mi teraz nie wyszło. Y, ale generalnie jak się nauczyć? Moja metoda generalnie jest coś takiego. Trzymamy ciągle prawy i stawiamy. Dobra, ale to jeszcze nie jest speed build. I kiedy postawimy i usłyszymy ten dźwięk, szybko puszczamy shifta, ciągle trzymamy S i tak na sekundę puszczamy shifta. Chyba że ktoś ma pod kontrolem kucanie albo pod jakimś innym, to wtedy ten. To wtedy, no, trzymamy to co ten. I generalnie zdobywamy tu emeraldy, ale to już jest nieważne, bo tam trzeba kup-, potem można kupować sobie jakieś rzeczy i w ogóle. Ale generalnie ta technika polega właśnie na tym. Jeśli dla kogoś to jest niewygodne, to można jeszcze tak. Ja osobiście tak nie umiem, ale dobra. Yy, Yy, ten. A jeśli już yy, nauczyliśmy się tego, to możemy sobie jeszcze próbować budować się na schodach w ten sposób. Tego jeszcze sam nie umiem. Więc no. A jeśli już pomyśleliśmy, dobra, jestem S, jestem najlepszy, dobudowałem się w, nie wiem, dziesięć sekund, to przechodzimy sobie tutaj i... No dobra, chyba makro, tak o było. Chyba makro se kupił, wziął chłop, ale dobra. A chyba że jest dobrym budowniczym, to wtedy ja nie oceniam. E nie, ty, da się tak budować. Ty, beka ze mnie. Dobra, nieważne. Yy, I się możemy... O. I widzimy Polak, bo to jest polski chyba... Nie, to nie jest polski serwer. Mm, nie, wrócamy tam. E... Aha, no i widzimy e, ten. Widzimy pana czas i dlaczego ma taki czas, bo pewnie obejrzał już mój poradnik, co z tego, że dopiero co go e, wrzucam. E, więc no. E, speed building generalnie nie jest taki zły do nauczenia się, ale no wiadomo. E, w sumie zobaczycie zaraz jak... No bo nie. Można sobie obejrzeć, jak ludzie budują i kiedyś też tak będziecie budować. Także ja się z wami już żegnam. Ja byłem Ziomson trzynaście, to jest... To był kolejny film na moim kanale i do zobaczenia następnym razem. Cześć!